Zapraszamy na przegląd nowości tygodnia na zegarownia kropka p l. Sternglas Hamburg Custom to minimalistyczny chronograf o dopracowanych proporcjach. Granatowa tarcza z szafirowym szkłem i antyrefleksem zapewnia doskonałą czytelność. czterdzieści dwa milimetry stali i skórzany pasek tworzą wygodny codzienny zestaw. Guess Walker to odważna propozycja w miejskim stylu. Różowo-złota koperta i niebieska tarcza przyciągają wzrok. Datownik dni tygodnia i miesiąca oraz tachometr dodają funkcjonalności. Silikonowy pasek jest bardzo praktyczny i dba o komfort. To modowy zegarek z charakterem. Venezianico Nereide to nowoczesny diver z tytanową kopertą i paskiem z gumy F K M. Niebieska tarcza, szafirowe szkło i podświetlenie Luminova B G W dziewięć zapewniają fenomenalną czytelność. Automatyczny werk i wodoszczelność trzysta metrów mówią same za siebie. Ball Ingenieur to model z tarczą wykonaną z prawdziwego meteorytu i podświetleniem w postaci piętnastu mikrorurek z gazem. Koperta ze stali, szafirowe szkło z antyrefleksem czy lupa to tylko kilka z jego walorów. Całość napędza automatyczny werk. Jest to zegarek dla prawdziwych koneserów. Orient Mako Solar Chronograph to solidna propozycja dla fanów japońskiego zegarmistrzostwa. Szafirowe szkło, napęd solarny i głęboka niebieska tarcza robią wrażenie. czterdzieści trzy milimetry stali, subtarcze i wodoodporność do dwustu metrów. Wszystko, czego trzeba. Versace Dedalus to damski model z wyraźnym włoskim sznytem. Złota koperta, czarna tarcza i głowa meduzy na dwunastej mówią jasno, tu liczy się styl. Szafirowe szkło i motyw inspirowany Helladą dopełniają kompozycji. Klasa, która nie potrzebuje dodatkowych słów. Timex Standard Chronograph to klasyczny zegarek z charakterem. Głęboka zieleń tarczy w połączeniu z trzema subtarczami i srebrną kopertą daje świeży, sportowy efekt. Model wyposażono w podświetlenie Indiglo, datownik na czwartej oraz materiałowy pasek. Wszystkie modele znajdziecie na zegarownia kropka p l. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia za tydzień.